Jednym z elementów naszego projektu jest tworzenie serwisu informacyjnego. Tutaj mamy system news. Jest to tworzenie takiego systemu różnych nowości informacyjnych, coś tak jak tworzy to Polska Agencja Prasowa. Proszę zwrócić uwagę, one mają przydział do różnych działów i każdy z takich newsów oprócz swojego tytułu ma identyfikator swojego działu, tak zwany lead, czyli takie krótkie wprowadzenie, co w tym newsie jest, i po kliknięciu czytaj więcej lub po kliknięciu na tytuł pokazuje się pełny wpis tego newsa. Czasami ma on zagnieżdżone informacje z serwisów społecznościowych lub serwisów medialnych innych, jeżeli takie dopuszczają możliwość republikacji poprzez zagnieżdżenie kodu. Tutaj akurat jest informacja utworzona przez Maćka, kiedy? 3 kwietnia, o tym, że pani prezydent Gdańska włączyła się w akcję szycia maseczek dla służby zdrowia, a wykorzystuje ona zagnieżdżony element Instagrama. Jeszcze raz przypomnę, poszczególne newsy składają się z leadu, takiej zajawki, tytułu i rozszerzenia treści.